Krzyki przeszywały marmurowe korytarze willi wartej 40 milionów złotych, dokładnie o 2:17 w nocy, tak jak każdej nocy przez ostatnie 8 miesięcy. Głos siedmioletniej Izabeli Kowalskiej rozdarł ciszę tak gwałtownie, że kryształowy żyrandol w holu zdawał się drżeć, a jej ojciec, miliarder i potentat branży nowych technologii, Marek Kowalski, przyciskał dłonie do uszu, siedząc samotnie w swoim gabinecie, otoczony pustymi butelkami po whisky i niedokończonymi umowami biznesowymi. Zanim przejdziemy dalej, jeśli lubicie historię o uzdrowieniu i ludzkich więziach, koniecznie kliknijcie ten przycisk subskrypcji. To najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Dziękujemy bardzo i kontynuujmy. 23. niania zrezygnowała tamtego ranka. Marek wpatrywał się w jej wypowiedzenie leżące na mahoniowym biurku. Słowa zlewały mu się w jedno, gdy zmęczenie ciążyło na powiekach. Nie mogę dłużej pracować w środowisku, gdzie dziecko wykazuje tak poważne zaburzenia zachowania, napisała precyzyjnym charakterem pisma. Epizody krzyku przekraczają moje możliwości zawodowe. Marek zgniótł list i rzucił go w stronę kosza na śmieci, chybiając o kilka metrów. Nie zawracał sobie głowy podnoszeniem go. Podłoga w jego gabinecie była już zasypana podobnymi listami, każdy z nich był świadectwem jego porażki jako ojca. 23 wysoko wykwalifikowanych, doskonale wyszkolonych specjalistów od opieki nad dziećmi przeszło przez drzwi dworu Kowalskich i 23 odeszło, niezdolnych poradzić sobie z nocnym koszmarem Izabeli. Krzyk trwał. Na piętrze surowy, pierwotny dźwięk, który zdawał się pochodzić z miejsca głębszego niż gardło dziecka. Marek słyszał ten sam dźwięk wcześniej, 8 miesięcy temu, gdy jego żona Katarzyna wydawała ostatnie tchnienie w szpitalnym łóżku. Jej ręka stygła w jego dłoni, a monitory wokół nich wskazywały prostą linię. Wtedy zaczęły się krzyki Izabeli. Już pierwszej nocy po powrocie z pogrzebu obudziła się z wrzaskiem i od tamtej pory nie przestała. Każdej nocy o 2:17, bez wyjątku, jakby jakiś wewnętrzny budzik został nastawiony, by przypominać im obojgu o momencie, w którym ich świat się rozsypał w drobny mak. Marek podniósł się ze skórzanego fotela, jego nogi chwiały się pod nim. Miał zaledwie 42 lata, ale czuł się o dziesięciolecia starszy. Jego kiedyś eleganckie garnitury wisiały na nim luźno, a w ciemnych włosach zaczęły pojawiać się pasma przedwczesnej siwizny. Człowiek, który zbudował imperium technologiczne warte 8 miliardów złotych, nie potrafił pomóc własnej córce przespać nocy. Wszedł po wielkich schodach, każdy krok odbijał się echem w olbrzymiej willi. Dom był za duży, za pusty, zbyt pełen wspomnień. Katarzyna wybrała każdy mebel, każdy obraz, każdy detal, który sprawiał, że to miejsce było domem. Teraz czuł się jak mauzoleum, piękne, zimne i nawiedzone przez ducha szczęścia. Drzwi do sypialni Izabeli były lekko uchylone, a przez szparę Marek widział jej małą postać miotającą się pod jedwabnymi prześcieradłami. Jej długie, ciemne włosy, tak bardzo podobne do włosów Katarzyny, były przylepione do twarzy potem i łzami.
Oczy miała szeroko otwarte, ale nic nie widziały, zagubione w koszmarze, który ją opanował. Bello, szepnął Marek, używając pieszczotliwego imienia, które nadała jej Katarzyna. Tatuś tu jest. Ale ona go nie słyszała, nigdy nie słyszała, gdy epizody ją opanowywały. Marek konsultował się z najlepszymi psychologami dziecięcymi, jakich można było kupić za pieniądze. Sprowadzał specjalistów z całego świata. Przepisywali leki i terapię, ale nic nie dotykało sedna jej bólu. Następnego dnia Marek siedział w swoim gabinecie, przeglądając kolejną partię podań o pracę dla niani na laptopie. Wymagania stawały się coraz bardziej rozpaczliwe. Doświadczenie z dziećmi po traumie, gotowość do pracy w nocy, wyjątkowa cierpliwość, a co najważniejsze, zdolność funkcjonowania przy minimalnej ilości snu. Oferowane przez niego wynagrodzenie potroiło się od czasu, gdy pierwsza niania zrezygnowała, ale pieniądze nie mogły kupić tego, czego Izabela naprawdę potrzebowała. Jego asystentka Patrycja zapukała do drzwi i weszła z parującą filiżanką kawy i tabletem. Panie Kowalski, jest jeszcze jedno podanie, które wpłynęło późno wczoraj. Agencja uznała, że może pan chcieć je zobaczyć. Marek ledwo podniósł wzrok. Jakie ma doświadczenie? Ma 28 lat, ukończyła Uniwersytet Jagielloński z dyplomem z psychologii dziecięcej i terapii rozwojowej. Pracowała wcześniej z przypadkami traumy, szczególnie z dziećmi, które straciły rodziców. Nazywa się Ewelina Jasińska. Proszę jej wysłać standardowy pakiet rekrutacyjny, powiedział Marek, już wracając do laptopa. Panie Marku, powiedziała Patrycja, wahając się. Ona specjalnie poprosiła o osobistą rozmowę z panem, zanim przyjmie stanowisko. Mówi, że ma pewne pytania dotyczące przypadku Izabeli, na które potrzebuje szczerych odpowiedzi. Palce Marka zawisły nad klawiaturą. Z jego doświadczenia wynikało, że ludzie proszą o szczerość tylko wtedy, gdy podejrzewają, że kłamiesz. Jakie pytania? Nie sprecyzowała, ale powiedziała, że pracowała już w podobnych sytuacjach i chce zrozumieć pełen zakres tego, z czym będzie miała do czynienia. Coś w tonie Patrycji sprawiło, że Marek podniósł wzrok. Jego asystentka była z nim od 12 lat. Pomagała mu przejść przez wrogie przejęcia i śledztwa prokuratorskie i rzadko okazywała niepewność. Ale teraz w jej wyrazie twarzy było coś, rodzaj ostrożnej nadziei, co wzbudziło jego ciekawość. Dobrze, powiedział. Proszę umówić rozmowę na dziś po południu. O 3:00 Marek znalazł się na rozmowie wideo z Eweliną Jasińską i natychmiast zrozumiał, dlaczego Patrycja wydawała się zaintrygowana. Kobieta na jego ekranie miała uderzające zielone oczy i kasztanowe włosy zebrane w prosty kucyk, ale to nie jej wygląd przykuł jego uwagę. Był to sposób, w jaki patrzyła prosto w kamerę, niezachwiana i całkowicie obecna, w sposób, który niepokojąco przypominał mu Katarzynę. Panie Kowalski, powiedziała, jej głos miał lekki brytyjski akcent. Chcę być z panem całkowicie szczera. Przeczytałam akta Izabeli i pracowałam z podobnymi wzorcami traumy. To, co muszę wiedzieć, to czy jest pan gotów zaangażować się w proces leczenia, czy szuka pan tylko kogoś do zarządzania objawami.
Nie jestem pewien, czy rozumiem różnicę. Zarządzanie objawami oznacza utrzymywanie Izabeli w ciszy, na lekach i wystarczająco funkcjonalnej, by nie zakłócała panu życia. Leczenie oznacza gotowość do zmierzenia się z żałobą, która napędza jej epizody, co oznacza, że będzie pan musiał zmierzyć się również ze swoją. Większość rodziców w pana sytuacji woli zarządzanie objawami. Bezpośredniość jej słów uderzyła go jak cios fizyczny. Nic nie wie pani o mojej sytuacji. Wiem, że pańska żona zmarła 8 miesięcy temu z powodu powikłań związanych z toczniem. Wiem, że Izabela była niezwykle blisko z matką i że krzyki zaczęły się w noc pogrzebu. Wiem, że przewinęło się przez dom 23 nianiek i wiem, że pracuje pan 16 do 18 godzin dziennie od czasu, gdy odeszła Katarzyna. Przerwała, jej wyraz twarzy lekko złagodniał. Wiem też, że wspólne przeżywanie żałoby ją zmniejsza, a ukrywanie potęguje. Marek wpatrywał się w nią, czując się obnażony w sposób, który nie miał nic wspólnego z rozmową wideo. Co dokładnie pani proponuje? Chcę spróbować czegoś niekonwencjonalnego. Zamiast skupiać się głównie na Izabeli w ciągu dnia i zostawiać pana samego z nocnymi problemami, chciałabym wprowadzić kompleksowe podejście. Będę pracować z Izabelą w ciągu dnia oczywiście, ale chciałabym być obecna również podczas jej epizodów i chciałabym, żeby pan również był obecny. Próbowałem. Nie reaguje na mnie, kiedy jest w tym stanie. Ponieważ próbuje pan naprawić objaw, zamiast zająć się przyczyną. Krzyki Izabeli nie są przypadkowe, panie Kowalski. To komunikacja. Próbuje panu coś powiedzieć, a dopóki ktoś nie posłucha właściwie, będzie nadal krzyczeć. Co sprawia, że sądzi pani, że odniesie sukces tam, gdzie 23 innych specjalistów zawiodło? Ponieważ nie będę próbowała powstrzymać jej od krzyku, powiedziała po prostu Ewelina. Pomogę jej znaleźć inny sposób na wyrażenie tego, co musi powiedzieć. Ewelina Jasińska przybyła do dworu Kowalskich następnego ranka, dźwigając małą walizkę i wytartą skórzaną torbę na ramię. Marek obserwował z okna swojego gabinetu, jak przez dłuższą chwilę stała na okrągłym podjeździe, chłonąc wzrokiem imponującą fasadę domu. Większość nowych pracowników wydawała się przytłoczona majestatem willi, ale Ewelina po prostu skinęła głową do siebie, jakby potwierdzała coś, co już wiedziała. Kiedy Patrycja przyprowadziła ją do gabinetu Marka na wprowadzenie, znaleźli Izabelę zwiniętą w fotelu do czytania przy oknie, wpatrującą się w ogród pustym wzrokiem. Izabelo, powiedział Marek delikatnie, to jest pani Jasińska. Izabela powoli odwróciła głowę, badając Ewelinę z intensywną uwagą, jaką posiadają tylko dzieci. Przez chwilę żadna z nich się nie odezwała, a Marek poczuł znajomy niepokój, który towarzyszył każdemu nowemu wprowadzeniu. Izabela ledwo zauważała poprzednie nianie, traktując je jak meble, które od czasu do czasu czegoś żądały. Ale wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Ewelina nie uśmiechnęła się, ani nie zaoferowała wesołych powitań, ani nie próbowała od razu wciągnąć Izabeli w rozmowę. Zamiast tego po prostu usiadła na podłodze obok fotela, wyciągnęła z torby mały notatnik i zaczęła pisać. Skrobanie jej pióra było jedynym dźwiękiem w pokoju. Izabela obserwowała ją przez kilka minut, zanim w końcu się odezwała. Co pani pisze?
Robię listę rzeczy, które zauważyłam w drodze tutaj, powiedziała Ewelina, nie podnosząc wzroku. Na przykład to, że w przednim ogrodzie jest dokładnie 47 krzewów róż i że światło wpadające przez to okno sprawia, że wszystko wygląda, jakby było pod wodą. Dlaczego? Ponieważ czasem rzeczy, które zauważamy, mówią nam więcej o miejscu niż te, które powinniśmy zobaczyć. Izabela zastanowiła się nad tym. Co jeszcze pani zauważyła? Zauważyłam, że ktoś posadził białe róże obok różowych, co jest niezwykłe, ale ktokolwiek planował ten ogród, chciał, żeby wyglądały, jakby tańczyły razem. Po raz pierwszy od miesięcy Marek zobaczył coś błyskającego w oczach Izabeli. Zainteresowanie, rozpoznanie. Mama je posadziła, powiedziała cicho. Mówiła, że białe były dla czystości, a różowe dla miłości, a razem tworzyły doskonałą miłość. Brzmi, jakby była bardzo mądra, powiedziała Ewelina, w końcu podnosząc wzrok z notatnika. I bardzo piękna, sądząc po ogrodzie. Izabela skinęła poważnie głową. Była najpiękniejszą mamą na całym świecie. Markowi ścisnęło się gardło na tę prostą szczerość w głosie córki. To były najwięcej słów, jakie Izabela wypowiedziała naraz od pogrzebu i dotyczyły Katarzyny. Spędził miesiące, próbując odwrócić jej uwagę od myśli o matce, myśląc, że wspominanie tylko pogorszy ból. Ale oto Ewelina, zachęcająca Izabelę do rozmowy o Katarzynie w ciągu kilku minut od poznania jej. Chciałabyś mi później pokazać ogród? Zapytała Ewelina. Chętnie zobaczę róże z bliska. Izabela skinęła z zapałem i przez chwilę wyglądała prawie jak dawniej, ale potem światło zgasło w jej oczach, a ona odwróciła się z powrotem do okna. Mama już ich nie widzi, szepnęła. Nie, zgodziła się cicho Ewelina. Ale ty możesz je widzieć dla niej. Możesz pamiętać, jak bardzo je kochała i jak bardzo ją uszczęśliwiały. Czasem to najważniejsze zadanie na świecie. Marek powstrzymywał łzy, przytłoczony prostotą i doskonałością odpowiedzi Eweliny. Nie fałszywe pocieszenie, ani puste obietnice, że wszystko będzie dobrze, ale uznanie straty połączone z celem. Było to dokładnie to, czego nie był w stanie dać Izabeli, sparaliżowany własną żałobą. Tego popołudnia Ewelina i Izabela spędziły 3 godziny w ogrodzie. Marek obserwował z okna swojego gabinetu, jak powoli poruszały się wśród krzewów róż. Ewelina słuchała uważnie, gdy Izabela wskazywała różne odmiany i dzieliła się historiami o pomaganiu Katarzynie w sadzeniu. Po raz pierwszy od pogrzebu Izabela była ożywiona, gestykulowała rękami, gdy mówiła, jej twarz rozjaśniona wspomnieniami. Ale gdy zbliżał się wieczór, Marek zobaczył znajome napięcie wkręcające się z powrotem w ramiona jego córki. Jej ruchy stały się bardziej powściągliwe, głos cichszy, jakby już przygotowywała się na terror, który czekał ją we śnie. Kolacja była przygaszonym wydarzeniem, tak jak przez ostatnie miesiące. Izabela dłubała w jedzeniu, podczas gdy Marek próbował rozmawiać o jej dniu z Eweliną. Ale cień nadchodzącej nocy wisiał nad jadalnią jak chmura burzowa, a o 8:00 Izabela praktycznie drżała z niepokoju. Nie chcę iść spać, oznajmiła przy kolacji.
Czy pani Jasińska może mi przeczytać bajkę? Zapytała Izabela z zrozpaczoną nadzieją. Oczywiście, powiedziała Ewelina. Jaką historię chciałabyś? Taką o mamach, które nie odchodzą, powiedziała Izabela cichym głosem. To wspaniała historia, powiedziała delikatnie Ewelina, ponieważ mamy nigdy tak naprawdę nie odchodzą. Po prostu kochają nas w inny sposób. Oczy Izabeli napełniły się łzami. Ale już jej nie widzę. Nie mogę jej przytulić ani opowiedzieć o moim dniu. Nie, tego nie możesz zrobić, zgodziła się Ewelina. I to jest najtrudniejsza część tęsknoty za kimś, ale miłość nie potrzebuje uścisków, by być prawdziwą. Gdy kierowali się na górę na dobranoc, Marek podążył za nimi. Coś go ciągnęło, mimo jego zwykłego nawyku unikania pokoju Izabeli po kolacji. Stanął w drzwiach, gdy Ewelina pomagała Izabeli założyć piżamę i szczotkowała jej długie, ciemne włosy, ruchy delikatne i wprawne. Pani Jasińska, powiedziała Izabela, wchodząc do łóżka. Zostanie pani, kiedy zaczną się krzyki? Tak, powiedziała Ewelina bez wahania. Będę tuż obok. To straszne, kiedy się dzieje. Nie mogę tego powstrzymać. Wiem, kochanie, ale nie musisz tego powstrzymywać. Czasem musimy pozwolić przestraszonym uczuciom wyjść, żeby nie utknęły w nas. Marek wycofał się do gabinetu jak zwykle, ale nie był w stanie skupić się na pracy. O 2:15 skradł się na górę i ustawił się przed drzwiami Izabeli, czekając na nieuniknione. Kiedy krzyk zaczął się dokładnie o 2:17, ze zdziwieniem usłyszał głos Eweliny pod dźwiękiem, nie próbującej uciszyć Izabeli, ale po prostu mówiącej do niej niskim, spokojnym tonem. Jestem tu, Izabelo. Jesteś bezpieczna. Straszne uczucia nie mogą cię skrzywdzić. Ale tej nocy coś było inaczej. Po około 10 minutach Ewelina zaczęła nucić. Była to prosta melodia, nawiedzająco piękna. Nucenie wplatało się w krzyki Izabeli jak delikatny uścisk, nie uciszając ich, ale towarzysząc im, jakby Ewelina harmonizowała z samym bólem. Stopniowo, niewiarygodnie, krzyki Izabeli zaczęły cichnąć. Nie nagłe zatrzymanie, które zwykle przychodziło z wyczerpaniem, ale powolne zmniejszanie się, jakby melodia wyciągała strach z jej ciała. A potem usłyszał to. Pod nuceniem Eweliny i cichnącymi krzykami córki inny dźwięk dołączył do nocnej symfonii. Pochodził z jego własnego gardła, cichy jęk udręki, którego nawet nie zauważył, że wydaje. 8 miesięcy tłumionej żałoby wylało się z niego w tym korytarzu. Jego ciało drżało z siły emocji, które trzymał zamknięte. Po raz pierwszy od śmierci Katarzyny Marek Kowalski płakał. Dźwięk jego załamania rozniósł się echem po korytarzu, surowy, złamany i 8 miesięcy spóźniony. Osunął się po ścianie, aż usiadł na perskim chodniku. Jego drogi garnitur pognieciony, a twarz ukryta w dłoniach. Cała kontrola, którą utrzymywał, cała siła, którą emanował dla Izabeli, swoich pracowników i świata, rozpadła się w tamtej chwili.
W pokoju Izabeli nucenie trwało, ale teraz zdawało się obejmować coś więcej niż tylko ból jego córki. Było to tak, jakby Ewelina jakoś zrozumiała, że cały dom pogrążył się w żałobie, że trauma zainfekowała każdy zakątek tego pięknego więzienia, które nazywali domem. Kiedy Marek w końcu podniósł głowę, zobaczył Ewelinę stojącą w drzwiach. Jej zielone oczy odzwierciedlały głębokie zrozumienie, które sprawiło, że poczuł się zarówno obnażony, jak i dziwnie pocieszony. Izabela była zwinięta w swoim łóżku, oddychając spokojnie po raz pierwszy od miesięcy, jej twarz rozluźniona w prawdziwym śnie. Jest w porządku, szepnęła Ewelina, wchodząc na korytarz i cicho zamykając za sobą drzwi. Nie, rozumiem, co się właśnie stało, powiedział Marek. Jego głos był ochrypły od płaczu. Ewelina usiadła obok niego na podłodze, plecami oparta o ścianę, zupełnie niezrażona nieformalnością ich pozycji. Żałoba jest jak piosenka, która wciąż gra w twojej głowie. Izabela śpiewała tę samą nutę bólu każdej nocy, próbując sprawić, by ktoś usłyszał melodię pod spodem. Dziś w nocy ja ją usłyszałam. Jaką melodię? Tęskni za mamą. Boi się, że jeśli przestanie krzyczeć, jeśli przestanie tak bardzo cierpieć, to znaczy, że zapomina o Katarzynie. Ból jest jedynym połączeniem, jakie jej zostało. Marek wpatrywał się w nią. Rozpoznanie świtało jak powolny wschód słońca. Dlatego nic innego nie działało. Próbowaliśmy zabrać jedyną rzecz, która sprawiała, że czuła się blisko matki. Dokładnie. I pan robił to samo, tylko w ciszy. Pracując się na wyczerpanie, żeby nie musiał pan czuć, jak bardzo tęskni za żoną. Trafność jej obserwacji powinna go obronić, ale zamiast tego Marek poczuł coś w rodzaju ulgi. Przez miesiące dobrze życzący przyjaciele i koledzy mówili mu, żeby szedł do przodu i myślał pozytywnie i skupiał się na przyszłości Izabeli. Nikt po prostu nie uznał, że tonie w stracie, że każdy dzień bez Katarzyny czuł się jak próba oddychania pod wodą. W kolejnych tygodniach Ewelina wdrożyła to, co nazwała świadomym wspominaniem. Zamiast unikać wspominania o Katarzynie, zachęcała Izabelę do dzielenia się historiami, oglądania zdjęć i otwartego mówienia o matce. Stworzyły razem książkę wspomnień, wypełniając ją zdjęciami i rysunkami Izabeli. Co najbardziej zaskakujące, Ewelina nalegała, aby Marek był częścią tych sesji. Gdy cała trójka siedziała razem, dzieląc się wspomnieniami, zaczęło dziać się coś magicznego. Izabela zaczęła się uśmiechać, gdy mówiła o matce. Prawdziwe uśmiechy, prawdziwa radość ze wspominania szczęśliwych chwil. Mama mawiała, że miłość jest jak nasiona, powiedziała Izabela pewnego popołudnia, trzymając zdjęcie Katarzyny w ogrodzie. Mówiła, że kiedy zasiejesz miłość w czyimś sercu, ona rośnie, nawet jeśli już jej nie widzisz. Twoja mama była bardzo mądra, powiedziała Ewelina. Myślisz, że chciałaby, żebyś była smutna na zawsze? Izabela poważnie się nad tym zastanowiła. Nie. Mama zawsze chciała, żeby wszyscy byli szczęśliwi. Więc może najlepszym sposobem na uczczenie jej pamięci jest pozwolić sobie znów być szczęśliwym. Nie cały czas, bo tęsknota za kimś, kogo się kocha, jest normalna. Ale czasem, gdy przypominasz sobie, ile radości wniosła w twoje życie.
Gdy wiosna zamieniała się w lato, przemiana w Izabeli stała się bardziej widoczna. Zaczęła mówić o powrocie do szkoły. Zaczęła znowu bawić się z prawdziwą radością. Co bardziej niezwykłe, zaczęła mówić o swojej przyszłości w sposób, który obejmował pamięć o Katarzynie. Marek również zauważył u siebie zmiany. Zaczął wcześniej wychodzić z pracy, przyciągany do domu dźwiękiem śmiechu, który powrócił do dworu Kowalskich. Zaczął dołączać do Izabeli i Eweliny na ich popołudniowe spacery po ogrodzie, odkrywając, że rozmowa o żonie przynosiła ulgę, a nie ból. Pewnego wieczoru pod koniec czerwca, gdy siedzieli na tarasie obserwując Izabelę goniącą świetliki, Ewelina złożyła oświadczenie, które zatrzymało serce Marka. Myślałam o postępach Izabeli, powiedziała ostrożnie, i wierzę, że jest gotowa do przejścia na bardziej tradycyjną opiekę nad dzieckiem. Jej epizody całkowicie ustały. Moja praca tutaj jest zasadniczo zakończona. Markowi panika podeszła do gardła. Przez ostatnie kilka miesięcy Ewelina stała się czymś więcej niż pracownikiem. Stała się przyjaciółką, powierniczką, źródłem mądrości i pocieszenia. Ale Izabela nadal pani potrzebuje, powiedział. Izabela potrzebuje teraz stabilności i normalności, a nie intensywnej terapii. Marek wpatrywał się w córkę, która kręciła się w kółko z wyciągniętymi ramionami, jej twarz skierowana ku górze, by złapać ostatnie promienie słońca. W tamtej chwili wyglądała jak Katarzyna, żywa i radosna. Kiedy? Zapytał cicho. Myślałam o końcu lipca. Tej nocy Marek leżał, nie mogąc zasnąć, myśląc o tym, jak będzie wyglądać życie po odejściu Eweliny. Przyzwyczaił się do jej cichej mądrości, jej łagodnego humoru. Co więcej, zdał sobie sprawę, że zaczął sobie wyobrażać przyszłość, która obejmowała ją nie jako pracownika, ale jako coś więcej. Następnego ranka Marek zastał Ewelinę w kuchni przygotowującą śniadanie Izabeli, cicho nucącą podczas pracy. Scena domowa była tak naturalna, tak właściwa, że zaparło mu dech w piersiach. Ewelino, powiedział wchodząc do kuchni, muszę ci coś powiedzieć. Spojrzała z nad ciasta na naleśniki. Co się stało? Nie chcę, żebyś odchodziła, bo Izabela jest zdrowa. Chcę, żebyś została, bo zakochałem się w tobie. Słowa zawisły w powietrzu między nimi, odważne, przerażające i całkowicie szczere. Ewelina odłożyła trzepaczkę i odwróciła się, by całkowicie na niego spojrzeć. Marku, wiem, że to skomplikowane, ale te ostatnie miesiące, obserwując, jak leczysz moją córkę, obserwując, jak przywracasz życie temu domowi, uleczyłaś również mnie. Nie wyobrażam sobie powrotu do życia bez ciebie. A co z Katarzyną? Zapytała delikatnie Ewelina. Katarzyna zawsze będzie częścią mnie, powiedział Marek. Ale miłość nie maleje, gdy jest dzielona. Katarzyna chciałaby, żeby Izabela była szczęśliwa i chciałaby, żebym ja też był szczęśliwy. Myślę, żeby cię zaakceptowała.
Ewelina uśmiechnęła się wtedy tym promiennym wyrazem twarzy, który najpierw przykuł jego uwagę. Miałam nadzieję, że coś takiego powiesz, ponieważ ja też się w tobie zakochałam, w was obojgu. Ta rodzina stała się moim domem. Marek przeszedł przez kuchnię i wziął jej dłonie w swoje. Więc zostaniesz? Zostanę, ale już nie jako niania, jako rodzina. Izabela wybrała ten moment, by wbiec do kuchni, wciąż w piżamie. Zatrzymała się nagle, widząc ich trzymających się za ręce. Ożenisz się z panią Jasińską? Tatusiu? Zapytała z charakterystyczną bezpośredniością. Marek i Ewelina spojrzeli na siebie i zaśmiali się. Dźwięk jasny i pełen nadziei. Chciałabyś tego, kochanie? Zapytał Marek. Izabela poważnie się nad tym zastanowiła. Będzie mi pani nadal nucić, kiedy będę miała złe sny? Zawsze, obiecała Ewelina. I pomoże mi pani pamiętać o mamie? Każdego dnia. Izabela skinęła poważnie głową, a potem wybuchła pierwszym prawdziwie beztroskim uśmiechem, jaki Marek widział u niej od czasu przed chorobą Katarzyny. Więc tak, myślę, że mamie by się to bardzo podobało. 6 miesięcy później, w rześki grudniowy poranek, Marek i Ewelina pobrali się w ogrodzie różanym, który posadziła Katarzyna, a Izabela była ich druhną. Ceremonia była mała i prosta, ale czuła się kompletna w sposób, który miał wszystko wspólnego z miłością. Podczas przyjęcia, gdy tańczyli pod girlandami światełek, Marek szepnął do ucha Eweliny: Dziękuję, że nauczyłaś nas, że uzdrowienie nie oznacza zapominania. Dziękuję, że pokazałeś mi, że miłość może zakwitnąć dwa razy w tym samym ogrodzie, szepnęła w odpowiedzi. A gdy kołysali się razem w zimnym grudniowym powietrzu, otoczeni śpiącymi krzewami róż, które zakwitną ponownie wiosną, słyszeli śmiech Izabeli odbijający się echem z domu, jasny, czysty i całkowicie beztroski. Krzyki ustały na stałe, zastąpione radością, która przychodzi tylko po prawdziwym uzdrowieniu. W głównej sypialni dworu Kowalskich, na szafce nocnej obok ich łóżka, stało oprawione zdjęcie Katarzyny trzymającej nowonarodzoną Izabelę, oboje promieniejący miłością. Nie był to ołtarz przeszłości, ale mosty do przyszłości. Przypomnienie, że niektóre historie miłosne mają odwagę, by zacząć się od nowa.